Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnej minigierce na moim kanale. I dzisiaj ze mną Pierog oraz Twist. Siemano, chłopaki.
Siemanko.
Cześć!
Wspólnie pogramy sobie dzisiaj w minigierkę o nazwie Color Shuffle. Być może już ją widzieliście, być może nie. Zaraz wam pokażę, na jakiej zasadzie to wszystko działa, ale zanim to, to musimy wybrać arenę, na którą wchodzimy, panowie.
Na Fort.
Ford, dobra, zobaczymy. Za ile się startuje? Jest tutaj gdzieś napisane, bo...
Nie, ale będzie dużo ludzi. O, już widać, że będzie dużo ludzi, więc będzie się fajnie grało, przyjemnie.
Okej, dobra, także za 5 sekund...
Mhm.
O, za 5 sekund rozpocznie się gierka. Ogólnie w tej minigrze chodzi o to, że na pasku szybkiego wybierania pojawia nam się kolor wełny. Jeżeli pojawi nam się na przykład zielona wełna, to musimy lecieć na zielone pole. W tej chwili mamy wełnę jasno-niebieską, także wszyscy lecą na...
To... Jaką? Cyjanową.
<laughs> Tak, no przecież to cyjanowa.
A no przecież, tak, to jest cyjan.
To jest...
<laughs> Jak ja mogłem tego nie wiedzieć?
Kurde.
Także
Wybacz mój błąd, przyjacielu.
Boże.
lecimy na cyjanową, no i tak to działa. Wygrywa osoba, która...
Mówcie mi zawsze jaką, bo ja to mam zbugowane.
A! Fuck!
Czerwona chyba teraz, nie?
Red, red.
Bo dużo osób na czerwone.
No, no, dokładnie.
A dlaczego ja mam w ręku zieloną?
Ej, ej, wiecie...
Bo jesteś zlagowany.
<laughs>
No.
Chyba tak.
Ej, ej, wiecie, co wam powiem?
No.
Wiecie, czemu tak się biega szybko?
Gdzie jest
Czemu?
Bo to jest lód.
Bo pod tym jest lód.
A.
A to są karpity.
Teraz niebieska, tak? Chyba tak, bo stoję z wami.
Tak, niebieska, ciemna, ciemna niebieska. Dobra, zobaczymy. Wygram to. Mam nadzieję, że to wygram. Gram ogólnie.
Ja się boję, że na tym nie stoję, bo jest taki FOV tutaj.
No, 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 strasznie. Też, to, jak spojrzysz w dół, to zupełnie inaczej, nie?
No, taki wiesz.
O, fuck, znowu cyjanowy
O nie!
To jest
kolor.
Cyjanowa!
cyjanowa.
<laughs> O Jezus.
<laughs> Ile ludzi to...
Zrobił.
Kolmar, jakie jolo!
<laughs>
Żyje.
Patrz, żyje? Przeżył. Ogólnie tutaj
No.
Żyje.
właśnie sporo osób z TS-a jest, bo rozmawialiśmy przed chwilą o TS-ie i poszliśmy nagrywać brązowy,
Jaki? Kupy, kolor
Kupa!
nie ma
kupy, gdzie jest
Kupa!
brązowego!
to?
Gdzie jest kupa?
Jest!
Nie!
Jestem.
Nie!
O, żyję.
Jestem!
Jestem na farcie.
Jestem! Jakie jolo!
<laughs> Jezu, ile osób. What the fuck? Dobra, ciemny niebieski.
Jaka kupa!
Okej, mam blisko, spoko, tym razem bez problemu.
Tego akurat jest dużo tutaj. Ale koloru kupy jest najmniej chyba.
O, tu jest jedyny tam. Patrz, patrz, patrz!
Jestem sam! Pan!
Ja dobiegł!
Jest pan! Jak on to zrobił?
Skubany. Dobra, lecimy, brązowy, okej.
Dobra, znowu kupa!
Kupa!
Kupa, lecę na tą kupę. Zdążę.
Kolor twista!
Każdy teraz jest na innej kupie, każdy ma swoją kupę.
No, <laughs> no, to prawda.
Nie, ja mam tutaj z cycem. On mnie zepchnie, to jest dresem.
O fu! Dobra, chodźcie na
Cyjan, cyjan,
Cyjan!
cyjan, cyjan.
cyjan, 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 cyjan!
Cyjanowa!
Ej, panowie, a tam na tym lodzie u góry też jest. Aha, można tam stawać, tak? Po prawej stronie, tak troszkę wyżej o jeden klocek.
Uuu, tego nie widziałem. Dobra, teraz ciemna kupa. Jaki to jest kolor?
Ciemna.
To jest...
Nie, takie. No jaki to jest kolor?
Greenwood, a.
Jaki to może być kolor? Taki profesjonalnie, tak wiesz.
To jest kolor F5555.
<laughs> Dobra, pomarańczowy.
<laughs>
Ile osób jest? Ciągle 7? Bo chyba 7 było.
Ej, to jest rudy.
Rudy! Byliśmy na rudym. Dobra, dawajcie czerwony. Okej, jest tutaj.
Kolor okresu.
Nie, nie zdążę!
Kolor okresu.
Zdążyłem.
O kurde, teraz coraz szybciej to spada, także trzeba szybko myśleć. Okej, zielony, jasny.
Trzeba w ogóle myśleć, jestem.
Dobra, jestem.
Hashtag YOLO.
Dobra, też jestem na
Ja
Ktoś spadł.
farcie.
pierdzielę.
Jaki spadł?
Dawajcie, jaki teraz?
Uwaga. Ja, znowu jasny. O!
Jest! Jestem.
Nie!
Jestem!
Jest! Pierog spadł.
Się nie włożył.
Pierog spadł, yeah! Okej, ja dalej żyję. Uwaga, czerwony, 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 czerwony. Dobra, jestem.
Jestem.
Pięknie.
Jest! Hades malutki spadł.
Dobra, ile osób zostało? Z 5?
4.
4, okej. O, pomarańczowy rudy! Dobra, jestem na rudym.
Jest, jestem, jestem, jestem.
A, swój do swego ciągnie, nie?
Jest Lorus, Warmont, Kotkę i Dragon MT.
<laughs> Czerwony, czerwony, czerwony.
Nie!
Jestem, jestem, jestem. Jest! Ktoś poleciał, ktoś poleciał.
Padli. A patrz, on lata.
Pa, cycu! Nie, spadł.
Jest, jesteśmy sami, sami, sami.
Sami, wygram z tobą. O, dobra, to łatwe. O, zlagowałeś się u mnie, ale żyjesz, dobra.
Uff.
Uwaga, jaki teraz, jaki teraz, jaki teraz? Cyjanowy! Okej.
Cyjan, cyjan!
Jest! Fuck, myślałem, że spadniesz.
Ja też myślałem, że ty, bo ten...
Dobra, jaki teraz? Czerwony, czerwony, czerwony.
A!
Jest!
Nie!
Jestem, wygrałem!
Nie!
Woohoo! Pierwsza runda dla mnie, dobra.
Nie!
To co, zmieniamy może teraz mapę, co?
Uff, dobra.
Co wy na to?
Dobra, okej.
No teraz na jakąś...
Może na elf.
Okej, dobra, także widzimy się za sekundkę. Okej, tak więc witamy ponownie. Jesteśmy już na arenie. Jaki tym razem kolor będziemy mieli? Uwaga, uwaga. Różowy, fuck, szybko, szybko, szybko.
Arena się nazywa Earth.
Earth. Arena to jest Earth, kolor to jest pink. <laughs> Okej, dobra.
Ej, ciekawe, ej, to drzewo zmienia kolor na... Lo, to drzewo też zmienia kolor.
Ta, serio? Wow, nice, faktycznie, można patrzeć teraz na drzewo.
A przy tym drzewie jest dużo brązowego, koloru kupy, bo ta drzewa zrobiła kupę właśnie.
Widzę właśnie. Też sobie tutaj stanę.
<laughs> To drzewo się posrało. <laughs>
O, tam jakiś hardcore. Okej, lecimy dalej. Pierwsza runda była dla mnie, zobaczymy, kto wygra tą. O, tutaj są troszkę większe te pola, widzicie?
Tak.
Ale są też w sumie mniejsze tam. Także trzeba uważać.
Ale jest tego mniej. Jest tego mniej tutaj ogólnie, bo to jest chyba troszeczkę mniejsza mapa.
No.
Chyba tak, też mi się tak wydaje. Chociaż w sumie...
Chyba speed też jest mniejszy. Chociaż nie.
Okej, różowy.
Dobra, dobra, teraz drzewo
Znowu pink?
Ty, czy mi się wydaje, czy zawsze pod drzewem będzie ten kolor?
zrobiło kupę różową. Nie wiem, wątpię.
Nie, chyba ci się wydaje.
No, no zobaczymy zaraz.
Za prosto by to było.
No właśnie, to byś mógł ciągle tutaj stać. Nie, dobra, <laughs> faktycznie.
Nie.
Okej, o fuck, teraz...
Dobra, to jest Dragon MT, on ma taką bluzę dresową tego koloru.
No.
<laughs> Jestem Citroxem! Mogę screena!
Okej, lecimy dalej. Czerwony, czerwony, czerwony. O, sporo tego tutaj, dobra, spoko.
O, to jest tutaj przy ścianie, to przynajmniej się nie boję, że spadnę, będę szedł ciągle w ścianę tutaj.
No. Bez kitu.
Ja to jestem za jakimś malutkim.
Dobra, lecimy dalej.
Ja wciskam shift. Wciskam shift, żeby nie spaść.
Ej, o, dobra. Jaki to jest kolor twist według ciebie?
Cyjan.
Nie, to nie jest cyjan, to jest jasny niebieski.
Nie, to nie był cyjan!
To jest błękit.
Jest! Spadł! Jezu, pierog!
O.
Oprócz błękitnego nieba.
No kurde, myślałem, że to był cyjan.
Jak mogłeś pomylić te kolory?
No przecież to nie był cyjan, stary, ty w ogóle się na kolorach nie znasz.
Jak ty mogłeś?
Boże, poczekajcie, coś mi się chyba z monitorem stało w opcjach, muszę przestawić, bo mi kolory psuje, czekajcie.
<laughs>
Ej, tylko 4 osoby już zostały. Nie, ile?
O kurde, ja się ciągle ruszę.
Mam opcję color shuffle, co mam zrobić?
Uwaga, pink, pink pod drzewem. Chodźcie, pod drzewo.
<laughs> Ej, moja nauczycielka od Niemca, znaczy nie nauczycielka od Niemca, która uczył mnie w szkole, ma nazwisko Szuffel.
Co?
Kolor! Kolor Szuffel!
<laughs> Kolor szufa.
Kolor shuffle.
<laughs>
Dobra, jesteśmy. Boże, pierog, jaki ty słaby.
Ale fajnie napis kolor. No sorry, no bo to przez monitor. Dla mnie...
Jasne, wszystko przez monitor.
No ja stary bym wiedział, że to nie był cyjan, uwierz mi.
A czytać to się już nie umie, tak?
Głupi monitor od cyganów jakiś.
Dobra, ale lecimy. O, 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 stanę na jednym klocku.
Twista od cyganów.
O! Ale to zrobił.
Zamknij ryj, on już nie jest od cyganów. To są tylko części od cyganów.
Dobra, czerwony, czerwony, czerwony. Okej, jestem.
Wow, o, spadł.
Spoko, jeden poleciał? Poleciał chyba. Dobra, jaki teraz będzie? Uwaga. Różowy. A, jestem.
Ty byłeś na różowym i się cofnąłeś.
Wiem właśnie, cofnąłem się. Okej.
Ale tu ludzi laguje ogólnie.
No troszkę tak czerwony, czerwony, czerwony. O, spadłem!
Jest!
Nie!
Wygrałem!
Nie!
A Cycu aż skoczył z wrażenia.
<laughs> O kurde. Nie da się tego spektować, nie?
Padłem już. Nie, a już tak, już i tak jest koniec.
Nie.
Okej, dobra, także cóż, zagramy sobie myślę jeszcze jedną rundkę i widzimy się na kolejnej arenie. Okej, tak więc witamy z powrotem. Tym razem mapa o nazwie Star, tak? O ile się nie mylę.
Ale fajna.
To.
Okej.
Trudna.
Ma różne poziomy.
No, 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 fajna, fajna. Zobaczymy.
A ty masz jeden poziom, zerowy.
O Jezu, jak tu długo można biegać, <laughs> patrz. Kalisz
No, początek jest taki.
Jolo, jolo, jolo.
jak skacze.
What the fuck?
Wow!
What the fuck?
Patrz!
SMS.
Też...
Co? To tu...
Zielony, zielony, zielony. Okej.
U mnie opadł klocek, który nie powinien opaść.
Ej, trudno jest.
Jak to?
Ale ustałem akurat...
Serio?
No naprawdę.
No bo ty masz lagi.
O lol, może się coś, wiesz, może się coś zbagowało, nie?
No.
Ej, ogólnie to jest dziwne, bo jak stoicie na tych niższych poziomach, to nie zobaczycie, co jest na tych wyższych. Dlatego polecam wam bieganie na tych wyższych.
O, w dupę. No, to prawda. Lepiej biegać na wyższych. Okej, ładnie, wszyscy...
Twist i jego tajne informacje.
O co?!
Znowu opadło.
No jak? Stałem na dobrym!
No, ta mapa jest jakaś popsuta.
Widziałeś to? Aż się oplułem. Ej, ale stałem... <laughs> No stałem na dobrym, kurde.
No ja też właśnie tak, ale ja mam szczęście.
O, to chyba zbagowana arena, więc wiecie co? Powtórzymy jeszcze, zagramy w takim razie na jakiejś kolejnej. Okej, witamy ponownie. Tym razem jesteśmy na mapie o nazwie Fire. Zobaczymy, jak nam na niej pójdzie. Mam nadzieję, że te klocki nie będą tak same z siebie się zapadały, te, które nie powinny.
O nazwie ogień! Ja ciekawe, czy da się tutaj klockiem podstawić pod siatkę jakby... A, adventure, nie można.
Nie, szkoda.
Chciałem się podstawić, zbugować na tą fontannę na środku.
Człowiek, tutaj ludzie od razu by próbowali tak samo jak na Wallsach, fuck, nie wiem, gdzie jest pomarańczowy!
Ej.
O.
Ciężko jest tutaj, bo...
Dawaj!
Ciężko, ciężko, no strasznie ciężko.
Ej, to są na przykład, na tej arenie są inne kolory, na przykład czarny i żółty, których wcześniej nie było.
No.
Dokładnie, no to prawda, to prawda.
Tak, tak.
Także kolory są tutaj dobrane, wiesz, tak specjalnie do areny, dobra.
Do emocji.
Żółty, <laughs> do emocji, do emocji.
Do emocji. Na przykład ja jestem teraz zadowolony, to widzę lawę po środku.
Smutek, <laughs> smutek.
<laughs> Nie no, no jej już, no.
Kolor smutku.
Źle to interpretujecie mi się.
Dobra, lecimy dalej, jaki teraz będzie brązowy? O Jezu.
Browny, browny, kupa, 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 kupa.
Dużo tego, dużo, dużo.
A tak, wiesz, przy każdej tej zatrzymywać się, e? Patrzysz kolor i biegniesz.
<laughs> Jezu. Uwaga. Żółty, okej, tutaj jest.
Kolor sików.
Siki. Boże.
Ciki, a czerwony to kolor miesiączki.
Okręgu. <laughs>
Okręgu.
<laughs> Okrąg nie ma koloru, bo okrąg jest pusty. Nie ma nic w sobie.
Jak ty.
O, ale mi pojechałeś.
Shit, shit.
Ej, nie mogę biec! Fuck.
A, ja też nie mogłem, zatrzymało mnie.
Jestem. Jezu, mnie też zatrzymywało.
Jestem. Ej, wiecie, że ja wygram tą rundę, nie?
Nie.
<laughs> Pierog, na razie jesteś najsłabszy z nas wszystkich.
Dobra, jestem tu.
Przepraszam, co ty powiedziałeś i zastanowiłeś się, do kogo ty mówisz?
No.
No właśnie.
Chcesz bana? Ja tu mam moda.
Nie.
Chcesz bana? Dobra, czekajcie, lecimy, uwaga.
Nie myl.
Czarny, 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 czarny. Okej, jest.
Ej, czarnego jeszcze nie było.
Co masz do mnie?
No nie było.
Na przykład pewna osoba ma na Twitchu swoim, w
Do ciebie?
O!
zasadach, że możesz, że jeżeli nie przestrzegasz zasad, to możesz dostać bana.
Ten kalisz spadł.
I napis nie mylić z bananem.
<laughs> Uwaga, dobra, lecimy dalej. Teraz będzie pomarańczowy.
A pamiętasz kto, czy tak tylko?
Pamiętam kto.
No ja też pamiętam kto.
Dobra.
O, ale fuksa miałem.
Ej, czemu tu ludzi nie można bić? Jakby to było PvP, to by było lepsze.
<laughs> Ta, to od razu byś leciał na dół. Czarne.
Właśnie nie, ja jestem dobry w PvP. Jeszcze Max...
No nie, no spadłem!
Jest!
Jeszcze miecz z knockbackiem 300.
Poleciał, dobra, w końcu. Okej, fuck, czarny, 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 czarny. Po co ja się ruszałem w ogóle?
Ja tak właśnie, tak samo. Ale patrz, tu jest lawa zbugowana w tym miejscu.
No widzę, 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 widziałem. Dobra, brązowy.
What? Znowu nie trzeba było się ruszać, tu był brązowy od razu.
Jest, jestem. Okej, uff, pierog, teraz walczymy ze sobą. Pomarańczowy, dobra, widzę.
Ja miałem dwa razy drugie miejsce.
Nie!
Jest!
Nie!
Yeah!
Ja ominąłem to, myślałem, że to jest inny.
Dobra, ja gram dalej, czekajcie. Nie, nie zostałem sam. Czekajcie, ja to dogram, dobra, bo to jest jeszcze Cyklop, Lorus i kilka innych osób, chyba.
No okej.
Można powiedzieć, że wygrałeś.
No, można powiedzieć, że wśród nas wygrałem, ale kurde!
Chociaż i tak jesteś najsłabszy.
O, spadłem teraz, nie wygrałem areny, niestety.
<laughs>
O, dobra, powiedzcie lepiej, ile macie zwycięstw, co?
Słabo. Ja mam dwa drugie miejsca.
<laughs> Ja mam 2 zwycięstwa.
Ogólnie na serwerze tutaj? Dzisiaj czy ogólnie na serwerze?
Dzisiaj. What the fuck?
No to ogólnie na serwerze to z 11.
Jakie ty masz dwa zwycięstwa?
Ej, panowie, co wam to przypomina? Chodź tutaj.
Ja wyszedłem. Ja nie wiem, gdzie jestem w ogóle.
Tu.
Czekaj.
Pierog.
Color shuffle.
Już powiedz mi, przy jakim jesteś.
Tu. Skaczę, w lewo idź. Tu.
O, widzę cię, widzę cię.
Skaczę, o, patrz, co ci to przypomina?
To przypomina. To mi to przypomina, no to
<laughs>
Poczekaj.
pocisk. To jest pocisk.
Bo rakieta, rakieta.
<laughs> Rakiet.
Ej, szczerze, na początku myślałem, że to są zasady, ale to chyba jednak zasady nie są.
<laughs>
Ponieważ tu jest nazwa minigry, a to nie jest żadna zasada.
Ojej. Tak.
A tutaj... Nie!
Ej, a to nie są czasem bloki diaksu?
To na pewno nie są zasady.
A, no tak, to...
A to są chyba schodki z kwarcu, nie?
<laughs> Okej, także cóż, w dzisiejszym materiale to było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napiszcie w komentarzu, czy ta minigierka wam się podobała i piszcie także, jakie minigierki chcielibyście zobaczyć jeszcze na moim kanale. Dzięki panowie, że byliście.
Ej, a ja wiem, to ci się mogło z penisem skojarzyć.
Ja też również.
<laughs> O, co ty? Ej, Jezu, no chyba głupi jesteś.
Nie, to wygląda jak butelka do picia.
Bo co?
No bo to ludzie
Kończymy.
<laughs> Ze smoczkiem na
mają w
Kończymy, także ja wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i na razie.
górze. Pa, pa.
Cześć.